Z Ewangelii według świętego Łukasza. Żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. W podtekście tego zdania Pana Jezusa, które naturalnie, tradycyjnie odnosimy do kwestii powołań kapłańskich i zakonnych, powołań misyjnych, znajduje się taka bardzo straszna myśl o tym, że jeżeli na żniwie nie będzie robotników, to jakieś wielkie dobro, jakieś ziarno święte się zmarnuje, nie zostanie zebrane i nie zostanie podane ludziom. Zgnije, zmarnotrawi się na polu, na którym miało wzrosnąć po to, żeby nasycić świat. Jeżeli zabraknie nas, robotników żniwa, to dobro, które Pan przygotował, będzie strasznie zmarnowane. I to jest niebezpieczeństwo, na które nie możemy sobie pozwolić. Pomyśl, bracie i siostro, czy Bóg cię nie wzywa na żniwo. Do zobaczenia jutro.